Wielki Post roku 2020. Jestem w Dzierżoniowie, miasto na Dolnym Śląsku, wzmiankowane już w XIII wieku. Przed wojną nazywało się Reichenbach im Eulengebirge, a więc jesteśmy na tak zwanych ziemiach odzyskanych. To tutaj przybyło wielu parafian czcigodnego sługi Bożego Serafina Kaszuby jako tak zwani repatrianci, a więc osoby, które utraciły swoje miejsce na kresach Polski i musiały szukać nowego miejsca dla swojego życia. To miasto było bardzo ważne dla czcigodnego sługi Bożego Serafina Kaszuby. Świadczy o tym chociażby taka wypowiedź brata Leonarda Bobera we Wrocławiu, kiedy w latach 68-70 czcigodny sługa Boży był w Polsce, leczył swoje płuca, mieszkał też w klasztorze we Wrocławiu na ulicy Sudeckiej. Brat Leonard Bober powiedział, myślą, to on przebywał cały czas w ZSRR albo w Dzierżoniowie. Oczywiście było tu wielu jego parafian, osoby przede wszystkim z Korca. I pisał też do nich listy. I właśnie tutaj chciałbym kilka z tych listów zacytować, przeczytać. Korespondencja była przede wszystkim z panią Heleną Julią Bukowskimi. List z 58 roku. Droga Julu, mam dokładną mapę waszych stron, a nie ma waszego Dzierżoniowa. Pewnie miał inną nazwę. Jaką? Otóż parę miesięcy temu wyjechała stąd dziewczynka Wanda Boguszówna do ojca, który pracował jako naczelnik poczty. W Równem pozostała jej ciotka, do której posyłała parę razy na tydzień, a obecnie nie ma już wiadomości. Kilka miesięcy, a nie można porozumieć się nawet telefonicznie. Sprawa jest tym bardziej, jest bardzo niepokojąca. Ponieważ lubisz zajmować się społeczną pomocą, proszę o pomoc w odszukaniu Wandy i podaniu wiadomości od niej. Druga sprawa to moja. Prosiłem już Masalskich o odszukanie adresu Cześka, którzy wyjechali z Moczulanki, nie załatwiwszy ze mną pewnych spraw. To jeden z listów, właściwie fragment tego listu. Inny list do pani Heleny, też tutaj z Dzierżoniowa, 61 rok.
Nie zapominam was nigdy, a w maju szczególnie pamiętam. Zawsze szczerzy, życzliwy ojciec Serafin. Inny list. Ostatnie słowa Heli były bardzo wzruszające. Za życzenia świąteczne dziękuję. Wy też macie pisać, nie spodziewając się odpowiedzi. Wszystkich was i znajomych serdecznie pozdrawiam i Królowej Maja polecam. List z 70 roku. Drogie solenizantki, nie chciałbym, żebyście myślały, że zapomniałem o waszych imieninach. Piszę więc na prędce, żeby zaraz odesłać. Niech Pan Bóg da wam wszystko najlepsze za wasze dobre serduszka. W piątek mają mnie wypisać ze szpitala, a po świętach jadę do Zakopanego, w końcu lipca na Kazachstan. Ojciec Serafin. Inny list także podczas pobytu w Polsce 69-70. Chrystus Pan zmartwychwstał, droga Helu, Julku i kochane dzieci, życzę wam wiele radości przy zawsze wesołych świętach. Pewnie będziecie w Połonnem i w Ponince u mamy. Chciałbym, żebyście się zapoznali z Jaworską, która tam mieszka. Adresu nie pamiętam, ale poda Mikołaj. Ja od marca opuściłem szpital i czekam na zupełne wyzdrowienie, żeby do was wrócić. Książeczki chciałbym posłać na Kresy, bo tam potrzebują. Serdecznie pozdrawiam. Więc widzimy, jak bogata była ta korespondencja Czcigodnego Sługi Bożego właśnie z Dzierżoniowem. Inny list z 68 roku. Chciałem napisać bezpośrednio na wasze wspólne imieniny, ale zarzucił mi się adres, zresztą w ogóle stałem się niepiśmiennym. Czas płynie wartkim prądem, nazywają mnie dziadkiem i ustępują mi miejsca, na co się oburzam, szczególnie w Korcu i Równem. Czuję się młodo. Do was w gości mnie nie puszczają, a na stałe trudno mi opuścić duchowe dzieci, których mam wiele. To, co mówią i piszą o ojcostwie, przeżywam zawsze w pełni, nie zapominając też o was. Niech wam majowe wasze święta przyniosą wiele radości. Radym był coś więcej napisać o was. W lipcu spodziewam się przyjazdu siostry do Lwowa. Moglibyście się z nią skontaktować. Mieszka Stalowa Wola, ulica Kościuszki. Maria Kaszuba. Serdecznie pozdrawiam, ojciec Serafin. Inny list. Brak daty. Droga Helu, obawiam się, że nieprędko będę mógł się zdobyć na dłuższy list, bo jutro wyruszam na parę dni święcić cmentarze, więc przynajmniej w kilku słowach dziękuję za list, który niepotrzebnie kończysz liczbą mnogą, a wiem, że są tam twoje myśli i uczucia. Nie chciałbym cię wcale urazić przykrą uwagą, tylko przestrzec na przyszłość, żebyś przypadkiem nie wierzyła temu, co mówią. Bądź więc nadal szczera i nie obawiaj się, że źle cię zrozumią. Co do twojego przekonania, że opatrzność wami się szczególnie opiekuje, podzielam je całkowicie, czytając, co mnie proszą o warunkach życia repatriantów. Dla przykładu cytuję kilka zdań z listu naszej parafianki z Wałcza. Repatrianci tłoczą się w Szczecinie, aby powrócić. Nie ma dachu nad głową, nie ma pracy i formalna bieda. Robimy zbiórki na tych biedaków. Może i w czasie waszego przyjazdu tak jeszcze nie było, ale w każdym razie macie za co Panu Bogu dziękować. Nie wiem, czy doszła do was wiadomość o śmierci Zbyszka. Zmarł w Inowrocławiu.
Dziwne wyroki Boże. Z Marią się nie widuje. Nabożeństwa świąteczne odprawiliśmy w Korcu. Po południu przyjechał samochód z Dubna. Po Sarnach, Równem i Zdołbunowie. Mikołaj zmęczył się do ostatka. Musiałem wziąć drugiego szofera. Teraz odpoczywamy. Dziękuję za wiadomość o częstochowskich ślubach. Nic o tym nie wiedziałem. Postaram się skorzystać. Serdeczne, wzajemne życzenie posyłam raz jeszcze wszystkim i Bogu was polecam, ojciec Serafin. Kolejny list do pani Heleny Julii z Dzierżoniowa. Drogie solenizantki, chciałbym wam posłać powinszowania, ale byłem krótko przejazdem. A teraz proszę w Kustanaju, szukajcie na mapie, a zobaczycie, że nie zapomniałem o was nawet w takich warunkach. Moje imieniny w tym roku przepadają, więc nie potrzebujecie się rewanżować, ale podaję krótki adres, na jaki możecie teraz pisać. W Kazachstanie będę krótko, Pan Bóg z wami, ojciec Serafin. Tych listów jest bardzo dużo rzeczywiście do Dzierżoniowa, a czytam tylko fragmenty. Kolejny list do pani Heleny Julii, tutaj z ulicy Krasińskiego. Na nową drogę życia ślę wam serdeczne życzenia. Szkoda, że trochę spóźnione. Niech Boża Dziecina błogosławi wam i waszej przyszłości. Na świętych młodzianków wspomniałem was serdecznie, bo przecież przeżyliśmy zbyt wiele, żeby można było zapomnieć, choć czas i przestrzeń dzieli. Myślę, że znowu będziemy mogli nawiązać jako taki kontakt, nawet przez kazachstańskie burany. Tymczasem Bożej opiece was polecam, stary przyjaciel. A więc nawet z Kazachstanu pamiętał czcigodny sługa Boży o Dzierżoniowie. List do Heleny, 11 maja. Droga Helenko, święta obchodziliśmy jeszcze wszędzie uroczyście, za co niech będą dzięki stokrotne Bogu, który przecież i doświadcza. Nic więcej nie piszę, bo to może pani Teodora zda wam dokładniejszą relację. Jest możliwe, że się wkrótce zobaczymy, to będzie można lepiej porozmawiać. Teraz tylko ból ściska serce, kiedy się myśli o tym wszystkim. Dziękuję za poprzedni list pisany z sanatorium. Chciałem zaraz odpisać, bo sprawił mi wielką przyjemność, ale z dnia na dzień się odwlekało. Dziękuję Bogu, że jakoś się lepiej czujesz. Co do 11 marca, nie róbcie sobie wyrzutów, było cichutko i mało kto wiedział o moim święcie, choć mi brakło dowodów życzliwości. Dubno też mi pozostało w tyle z prezentem. Stasi, oddaj moje gratulacje. Dziewczynki i rodzeństwo serdecznie pozdrawiaj. Wasz ojciec Serafin. To były listy pisane bezpośrednio do Dzierżoniowa, ale też są listy, w których jest wspominany Dzierżoniów. List do niezidentyfikowanej siostry z 72 roku. To, co piszecie, że chcieliście mnie zatrzymać, świadczy o waszej życzliwości, ale nie zgadzałoby się z wolą Bożą. Pan Bóg wybiera sobie niezdarne narzędzia, żeby posługiwać się nimi w swoich dziełach. Co do mojego milczenia, nie snujcie żadnych podejrzeń. Zawsze was mile wspominam i rad bym otrzymać wiadomość od was. Swego czasu pisałem do Tekli w Niemczy, ale nie wiem, czy otrzymała, bo nic nie odpisali. Również z Dzierżoniowa nic nie ma.
A więc były pewne przerwy w tej korespondencji. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie tych kilku listów czcigodnego sługi Bożego Serafina. No, trzeba powiedzieć, że one są pisane w charakterystyczny dla niego sposób. Właściwie miasta, które wymieniałem, są zaznaczane tylko pierwszą literą, aby też ich nie zidentyfikować. Osoby są wymieniane często tylko z imienia, bez adresu. Wszystko jest to pisane tak dość konspiracyjnie, ponieważ ta korespondencja mogła podlegać też cenzurze, aby jakoś nikomu nie zaszkodzić. Słowo Pan Jezus na przykład jest pisane tylko często inicjałem PJ, a więc pewne rzeczy są tutaj bardzo zawoalowane. Jednak oczywiście wszyscy ci, którzy wiedzieli, o co chodzi, no to mogli z tych listów bardzo dużo się dowiedzieć. Były one pisane właśnie takim bardzo serdecznym stylem. Rzeczywiście czcigodny sługa Boży Serafin swoich owiec, swoich parafian nie zapomniał do końca życia.